Maneczko, z tej strony Scorbunek Królik. Dzisiaj mamy poniedziałek, 21 listopada 2022 rok. I dzisiaj otworzymy tego nowego spina, a potem, nie, najpierw tego otworzymy, a potem dokończymy te. Stawcie łapki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, tak to z góry dziękuję. 3, 4. Zobaczcie. Żeby nam tylko legenda wypadła. Co? Co? Ja cię kręcę. Poczekajcie. Ja nie mogę, widzowie. Wyposażamy go i sobie przetestujemy, jednak się opłacało. Zobaczcie, mam dwie legendy. I teraz gramy sobie tę rundę. Czy on jest fajny, czy nie jest zbyt fajny? Jejku, tylko on naprawdę daje szczęście. Więc trzymajcie kciuki. Jednak już na zawsze będę go miał. Nie no, on jest zarąbisty, widzowie. Ktoś gra tu sędzią. Lepiej tutaj stwórzmy. Nie no, on jest fajny mega. Jestem. Dobra. Ale nie wiem, jakim cudem go dropnąłem. Tylko jeszcze dokończymy spiny. No i jeszcze tutaj grają. A ja mam z Brazylii króla chyba. No, z Brazylii. Nie no, to musi być wstawione na YouTube'a. Nie wiedziałem, że można tak szczęście. Jeszcze tak wyglądać. Dzisiaj jest najszczęśliwszy dzień z tego nowego spina. Ale teraz otwieram, bo miałem o 21:16. Musimy chwilę poczekać. Szkoda, że nie mam emotek. Więc bardzo szkoda. O, dzięki.
Dobra. 5 na 8. No ten król jest zbyt fajny. Bo ja jedyny gram tym królem. Yeah. No i król zostaje. Oby honey drop, żeby był honey drop, to by było lepiej. O, ta mapa też może być. Poczekajcie. Jutro na bank gram w Stumble Guys. Na 100%. A na bank to chyba wiecie, co to jest. Czyli na 100%. No. Nie no. Dobra, spoko. Teraz dokończymy spiny. Nie no, widzowie, to jest tak fajne.
Kiedy podążasz za smakiem, nie.
Tylko zobaczę, jaki jest. Brazil. Król. A my dokończymy te spiny.
Kiedy podążasz za smakiem.
A za 9. Kurczę. Czekajcie. To jednak kończymy filmik. Oczywiście już wiecie, jak się otwiera tego nowego. To do zobaczenia.